Sami będziemy kowalami swojego losu.
Siemano moi drodzy, tu Paradoks. Zapraszam na kolejny poradnik, jak pokonać berserka w God of War Ragnarök. Znajdujemy się na pustkowiach alfheim. No dobra, zaczynamy, co? Nie będziemy przedłużać. Spróbuję wam mniej więcej powiedzieć, jak ja go pokonałem. Ogólnie starajcie się nie bić głównego bossa, tylko te jego siostry. Używałem tutaj topora, no bo on jednak jest na dosyć większym levelu. No i przy tym mogę też nim rzucać. Myślałem, żeby też używać włóczni, ale stwierdziłem, że, że toporem szybciej to po prostu pójdzie. No i co, no? Skupcie się na tym, żebyście na ekranie mieli właśnie te siostry cały czas, żeby było widać, co one robią. A jeżeli chodzi o głównego, no to po prostu uważajcie, jeżeli go nie macie w, w zakresie kamery i nie widzicie, co on robi, to patrzcie przy Kratosie na ten wskaźnik, o właśnie czerwony, który przed chwilą było widać. Wtedy wiemy, że on po prostu atakuje i, i że możemy uciec. No tu niestety dostałem. No i cały czas zrobi, róbcie te kółko po prostu wokół, wokół areny, a siostry starajcie się trzymać właśnie po środku i żeby też jak najwięcej Atreus je zajmował sobą. On w ten sposób, że tak powiem, odciąga je od nas. Co do tej kuli, która właśnie tutaj we mnie uderzyła, jeżeli macie włócznię i walczycie tutaj włócznią, to włócznia całkiem fajnie się przydaje, żeby zniszczyć tą kulę, no bo jest szybka, nie? No tutaj się uratowałem furią, co też mi pomogło, nie dość, że odzyskać trochę życia, to no mocno, mocno poobijać te siostry. Została im resztka po prostu e, życia. A tu znowu dostałem błąd. Już mnie troszeczkę nerwy wzięły. <laughs> I no troszeczkę, troszeczkę chybiłem. Dobra. Jedna pokonana, druga też. Drugą pokonał Atreus, pięknie. Chyba że one były połączone i zabijając jedną, ginie druga. Może też tak było. Tutaj sobie już zmieniłem na Dzida, raczej na włócznię. I nie, nie śpiesząc się po prostu Po prostu cały czas zmniejszam jego, jego energię życiową. Mówię, we włóczni jest to fajne, że poza tym, że no jakby nie było rzucane, rzucana włócznia troszeczkę życia zabiera, to jeszcze możemy ją aktywować trójkątem i te wszystkie włócznie, które się w niego wbiją, dosyć ładny damage mu robią. Dobra, ja tutaj zamilknę sobie, obejrzyjcie, jak go pokonuję. No mówię, tutaj głównie uniki. Jeżeli trzymacie się, też taka rzecz właśnie, jeżeli trzymacie się na dystans, to on was praktycznie atakuje tylko jednym atakiem, czyli tym naskokiem swoim, który jest łatwo, którego łatwo można po prostu ominąć unikiem. Więc boss staje się dosyć prosty, jeżeli na to uważamy. Tutaj też chciałem zobaczyć, jak to toporem będzie schodzić, ale, ale powiem wam szczerze, że ten damage mi się niezbyt spodobał i po chwili wróciłem jednak do, do włóczni. No dobra, mam już tutaj końcówkę życia. No i mamy go na kolanach.
Kiedy pokonamy tych berserków, co dalej?
Złożymy wizytę królowi i rozprawimy się z nim.
Wiemy, jak to się kończy. Zemsta nie przyniesie ci ukojenia.
To zemsta czy może sprawiedliwość?
Musisz sam odpowiedzieć sobie na to pytanie.
Fajnie, i dostaliśmy tutaj jeszcze kolejną część zestawu. Dostaliśmy klatkę.
Sufnunga pewnie utrzymuje te mury.
Czyli się przyda. Jeszcze, jeszcze brakuje mi jedna część do stroju berserkera, żeby był w pełni uzupełniony. No dobra, moi drodzy, jeżeli poradnik przydatny, pomogłem, to bardzo będę wdzięczny. Napiszcie w komentarzu, yy, dajcie mi po prostu tam znaka, że, że przydało się to, co nagrałem. No i co, na tyle z mojej strony. Trzymajcie się, hej!